Witajcie, z tej strony Sniper. Witam was w moim pierwszym odcinku nowej serii Przygody z Minecraft. Dobra, to zaczniemy od stworzenia świata. Dobra, to teraz tak. Generatory, struktury. Bonusowe skrzynkę sobie ustawię. Dobra, nie ma. Widzicie, nie włączam. No. Kurwa, co ja zrobiłem? No to teraz wpiszę takie coś, żebyście wy mieli to. No i dobra, i generuje się świat. Ciekawe, co nas tam spotka. Dobra, o, jest. O kurde. What? What? Spawnujemy się w wiosce? Ha? Gdzie jest skrzynka? Skrzynka. Skrzynka. Halo. Skrzynki nie ma. Żal. Patrzcie. Co siedzisz tak pod ziemią? I. Dobra. To... Dobra. Ja idę znaleźć jakieś drewno. Muszę spróbować tą minimapę w rogu. I Optifine'a. O! Chociaż drzewa są. No. To narobimy trochę drewna. Co? O, problemy z internetem. Dobra, teraz owce ubiję sobie. Giń, owca, giń! Ty! Gdzie ty jesteś? O.
Dobra, tam widzę następny. Ale no to mnie zdziwiło. We wiosce się spawnować, ale jaki ładny teren płaski. Gdzieś tu może zamieszkam w pobliżu. Oby tu gdzieś było morze. Ten odcinek będzie krótki, to będzie taki wstęp, aby... O, szara. Ja gram na najnowszym snapshocie, jakby ktoś się pytał. <laughs> Dobra, to teraz... Crafting. Dobra, to już. Tak w ogóle jaką mam muzykę? Na 20. Dźwięki też niech będą na 20. Nie no, muzykę trochę ściszę. Na 10 może. O, no i dobra. Trzeba zrobić jakiś domek. A w sumie nie musimy robić domka. Przecież mam wioskę obok. No to dobra. Trochę <laughs> zboża urwę. Zboża. Ojej. Walnąłem w to tam. Dziadostwo jakieś. Dobra, to ja może... Czekajcie. Chwilę. Żeby was tym nie przynudzać, może zrobię cięcie i pozbieram trochę tego zboża i spotkamy się za chwilę. Dobra, zebrałem już trochę tego czegoś. Dobra, teraz przydałoby się trochę kamienia. W domku nie będę psuł. Grzybki! Ile mam? 8.
Co by tu jeszcze można było zrobić? A zaraz trzeba łóżko zrobić. Nie mam węgla. A w sumie tu jest węgiel? Nie ma, nie widać. Dobra, to... Oła. Teraz trzeba jakiś domek sobie wezmę z tej od nich. No, ten może być fajny. No to dobra. O, pochodnie mam jedno. A w sumie jak znajdę jeszcze jeden taki domek, to... Dobra. Co by tu jeszcze można... A, piecyk. Piecyk. Nie, no na razie nie będę nic robił. O, miecz się przyda. Dobra, miecz. Kill off. <laughs> Co by to jeszcze można było zrobić? O, siekierę zrobię. No i dobra, na razie tyle. Łopaty nie będę robił na razie. A, kurde. Jeszcze tu by było trzeba zrobić. Dobra, gdzieś sobie tu postawię to coś. Crafting. To coś. Dobra, łóżeczko mamy. Nie będziemy musieli czekać. O, noc się zbliża. O kurde. Wywaliłem całe drewno, trzeba będę musiał zawalać po drewno. Sprintem, sprintem. A, tutaj jest od razu. O, tak, i o to chodziło mi. Jedno zawalę. Drewienko, bo potrzebne mi jest. A nawet dwa. Niech już będzie. Zaraz zobaczę poziom, na jakim gram. Dobra. Do piecyka. A niech się pali. Poziom normalny. Na łatwym. Dorobię kilka. Dobra. Węgiel. Dawaj jeszcze jeden. Potrzebuję jeszcze jednego. Szybciej! Dobra.
Kurde. Trochę światełka dam, żeby mi się tu dziadostwo nie spawnowało. Tutaj tak w rogu tak ciemno. Dobra. I idziemy spać. Dobra, i ja jak wstanę z łóżka, to już o. Zakończymy ten odcinek. A więc komentujcie, subskrybujcie, żółty magiczny guziczek i do zobaczenia w następnym odcinku naszej serii Let's Play. Na razie. Pa, pa!